Witam was bardzo serdecznie, ja jestem Antyk. Witam was w powrocie na motocyklu. W końcu mamy sezon. Także przydałoby trochę się z niego pokorzystać. Jesteśmy obecnie w Gdańsku na nie wiem jakiej drodze. Jak to wyjdzie. Czy będzie jakiś... Czy coś się wydarzy? O, jest zielony, świetnie. Słup, drewienko na drodze. Bardzo ogólnie... Dlaczego mnie w ogóle tak długo nie było? Już nie chciałem w ogóle nagrywać filmu. Niby mam inaczej, nagrane miałem, ale nie chciałem wrzucać wam byle gówna, żeby nie zaśmiecić kanał, dlatego też wolałem sobie chwilę poczekać. Jeszcze się tam dalej nie. No to teraz sobie dostajemy. Chyba nie ten. No i nie chcę po prostu zaśmiecać kanału sobie. Dzięki. Tak, ale tutaj jeszcze można postać. Może się zmieścimy? Nie, się nie zmieścimy. No i właśnie mi się po prostu nie chciało ich montować, bo uznałem, że nie ma żadnego sensu tego robić. Dlatego też nie było filmów. A serio, nie chciałem wam rzucać jakichś zlotów, bo wiem, że dużo osób woli takie zwykłe przejażdżki niż zloty, a jak zloty to już jakąś zgraną ekipą, żebyście też ich słyszeli. Ja jeszcze będę próbować ogarnąć, żeby było słychać interkom. Póki co mi się to nie udaje. No i dlatego też dzisiaj jest świetna pogoda. Dzisiaj jest w ogóle 14 maja chyba. I jest 19-18 stopni w Gdańsku, także jest według mnie świetnie.
Na pewno jest lepiej niż było wcześniej, jakieś 13, 14. Szkoda, że teraz nie ma też żadnych zlotów, bo bym sobie z miłą chęcią na jakieś pojeździł. No, ale nie może mieć wszystkiego. Od dobrobytu dupa żyje. No, ale tak serio to bardzo się cieszę, że jest pogoda. I też możecie mi napisać, czy chcecie jakieś typowo nocne filmy, że jakaś przejażdżka nocna, czy po prostu chcecie taką luźną jazdę, jak ja teraz sobie jeżdżę i sobie gadam do was. Tak myślałem, że to BMW jedzie znajomego. Dobra. O, policji koledzy moi. Rowerka nie ma, nie ma. Ja sobie tutaj skręcę. Nie jest jednokierunkową przypadkiem? Mi się wydaje, że to chyba jest jednokierunkowa. Albo nie? Nie wiem. No i ile narodu, ja pierdzielę. O co tu chodzi? Tak w ogóle byłem znajomą odwieźć, odebrać ze szkoły i zawieźć ją do domu.
Fajnie, przepuścił mnie dziadek. Dziękuję, chociaż i tak bym mógł dostać za to mandat. Ale widziałem, że on dosyć wolno idzie, no to w sumie wykorzystałem egzekutka. No i właśnie tak jak mówiłem, jak chcecie jakieś filmy z typowo POV, że nic nie mówię, jest sama jazda, to jak najbardziej spoko. Ale też jak chcecie filmy właśnie jak teraz, że gadam do was, zadaję wam jakieś pytania, mam dialog z wami, to też możecie mi na ten temat pisać, ja się nie obrażę. Ja tu skręcam. Droga zielona. O. No i jesteśmy już tutaj. W ogóle są fajne skocznie, do których można wejść poniekąd, ale dużo z tych skoczni w dalszym ciągu jest w użytku. To jest ciekawe, mimo że nie wyglądają, bo wyglądają na opuszczone od co najmniej 50 lat, to one dalej są w użytku. To jest akurat dosyć ciekawe. W ogóle powiedzcie mi, co sądzicie o ostatniej sytuacji, jaka była w Gdańsku, o pożarze na budowie. Ja o tym w sumie zbyt wiele to nie wiem. Wiem natomiast, że to było w Gdańsku na budowie. I to wszystkie informacje, które posiadam. I nie wiem, czy widać, ale tutaj miga kontrolka od kierunkowskazów. Mimo że kierunki mam cały czas wyłączone, to i tak ona miga. To trochę się to. Nie wiem, jadę. Nie widziałem żadnego znaku.
Tu w ogóle są dziwne mieszkania, że dosłownie mają kontakt z tym, z drogą. Ale nie wiem, tu... Tak, a tutaj w ogóle też są zajebiste mieszkania, bo kiedyś byłem w jednym z nich. Nie wiem w którym, bo nie chcę mówić dokładnego adresu, ale kiedyś byłem. Ale to kiedyś to było x naście lat temu. O kurde, ale prędkość. To już mi się trzęsie jakoś dziwnie. No, koledzy. Niby w ogóle są wzmożone kontrole dla motocykli, ale przez dzisiaj cały dzień od godziny w sumie 11:30 jeszcze nie miałem żadnej kontroli. Może w końcu się uda, bo prawdę mówiąc nigdy w życiu nie miałem żadnej kontroli drogowej. A chciałbym na jakąś napotkać. <laughs> No i chodzi tutaj po prostu o zwykłą kontrolę drogową na prawo jazdy, zobaczyć czy mam, czy wszystko posiadam sprawnie. Ej, naprawiło się? Ta, no naprawiło się. <laughs> Jakie kocham coś, jak samo się nie się naprawi. Jedź, jedź, bo ja tu mam wiatr. Tak mi się nie podoba, że tu mam wiatr. Nic nie jedzie, nic nie jedzie. Właśnie, moi drodzy, jeżeli w ogóle chodzi o filmy z nauki jazdy, to myślę, że typowo z nauki jazdy będę wrzucać na TikToka, bo to nie są długie odcinki, a momentami się fajnie dużo dzieje niż cały czas, bo mogę wam dać typową naukę jazdy na wprost, ale to myślę, że na większej pojemności, jak już będę robić, niż na A2. Bo obecnie nie jeżdżę sobie na Busfasa, bo obecnie no dalej działa, dalej ten. Bo obecnie na A2 za dużo nie mam do robienia. Bo zostały mi w sumie już tylko 2 godziny ostatnie i będę mieć egzamin. Także w sumie ja sobie serio jadę na tego Busfasa.
Ogólnie dla osób, które jeżdżą motocyklem i dla osób, które nie mieszkają w Gdańsku, lecz poza Gdańskiem, informuję, że buspasy mogą być wykorzystywane przez motocykle, motorowery i inne tego typu skutery czy hulajnogi. Także jak, no nie wyjeżdżaj, także jak masz motocykl, no to w Gdańsku na spokojnie wjedziesz sobie na buspasa. Natomiast w Gdyni takiej możliwości już nie ma. Nie możesz w Gdyni wjechać na buspasa, bo dostaniesz mandat po prostu, bo tam buspas jest typowo dla busów, taksówek i służb miejskich, że tak mogę powiedzieć. No, chodzi o policję, straż pożarną i itp. Jakie to wielkie. Ja sobie muszę okularki założyć, o. Tutaj teraz mogę sobie jechać bez szyby. Bo niestety zapomniałem dzisiaj sobie lustro założyć. O, jakiś dresowo PKM, co jest? No, zapomniałem sobie dzisiaj lustro założyć na szybkę do kasku. Dlatego się męczę w zwykłej, mimo że jest dosyć fajne słońce. A nie, jeszcze nie mogę, bo jeszcze ci jadą. Nie lubię przyciskać sobie dokładnie w tym miejscu, bo tutaj zawsze się czeka godzinami. Ale nie później to jest godzina. A mimo, że to jest jakieś 10, no dobra, 5 minut stania. To ja odczuwam czasami dobrą godzinę. No, zielone. Stoisz. Teraz dwa. Jedziemy sobie. No, także idziemy sobie do Po Elbląskiej
Kolejne
No ale to wiadomo. No i czekamy sobie na zielone. Tylko czekamy, aż teraz ci przejadą i będziemy mogli jechać. Ale wy to macie fajne. Dla was to jest sekunda, a dla mnie to jest czekanie.